To mówi pani, że ta jak się nazywa?
Że co?
Jak się nazywa ta róża?
Carmen?
Carmen.
Mm.
A ta, która tak pięknie pachnie?
No nie wiem, to akurat nie wiem.
Nie wiadomo.
Ja tak skazała. W tamtym ogrodzie mam czarne.
Mhm. Czarne róże pani ma?
To znaczy nie jest, ale kupiona jaka czarną. I ma pierwsze płatki takie ciemne, czarne, a w środku już jest czerwona, ale taka, tak jakby podwójnie.
Mhm. Aha. Aha.
Ta była śliczna, ale już
Już trochę przywiędła.
trochę przywiędła, robiła.
No ale cały czas jednak ten kolor widać, że ma taki oryginalny.
Tak, amarant.
Taki jakby wypłowiały od słońca.
One będą później jeszcze raz kwitły, bo później puszczają.
No. Cześć piesiu. Jak się nazywa? Cześć!
To jest Maksiu, a to jest Aleksander.
A Maksiu, a brat Maksia? I Aleksander, jakie poważne imię. Jakie poważne. No, fajnie to macie. Piłeczką też się bawicie?
Nie, nie.
Nie, już za duże są.
O, wnuczka się bawi.
Wnuczka się. Dzień dobry panu.
Tu jak zakwitną, różne kolory będą.
Aha.
I amarant, i tego, no to będą różne.
Te tutaj. Mhm.
Ten to akurat będzie taki jak ten pierwszy.
Jak ten tutaj.
Mhm, taki dwukolorowy.
Mhm. No widzę, że bąki latają.
Te u góry są śliczne. Jest dużo.
A tu jakie ozdoby.
No, ale to drzewko wyniosłam, bo coś mi się po zimie.
To fantastyczne.
Ono wypuści listki, ja myślę.
Aha.
Po zimie tak się zrobiło. I tak sobie tutaj mieszkam jak w domku jednorodzinnym.
No ale powiem pani, że ma pani fantazję. Naprawdę.
Wymalowałam, o, bo to sama. Wymalowałam ściany i wszystko.
O, i są... I muzyka nawet.
Aha.
To pani ma jakąś artystyczną duszę, co? Robi pani coś?
Wie pani, to tak wyglądało jak tam u góry. Niech pani popatrzy, jak to było mieszkać. Jak tam u góry.
Jak ta szarzyzna tutaj bura taka.
Obskurnie. Więc ja postanowiłam tu, gdzie ja mieszkam, no zrobić tak, ażeby nie było tak zwykle, no to chciało się pobawić w różne kolory.
Oczywiście. Dobrze, że się pani chciało.
No.
Ale widzę, że wnuczka też idzie w tym kierunku. <laughs> Kredki kolorowe.
No właśnie.
Ej! No pięknie tutaj. Z fantazją.
Chce pan tam w ogrodzie tamte róże jeszcze?
Oczywiście, że tak. A jaka fajna buda!
To ja muszę wziąć.
A który tam śpi? Obydwa?
Obydwa, to jest tatuś z synkiem.
Pokażecie mi swoją budę? To jest tatuś z synkiem.
No tam może brzydko poprzewracali w tej budzie.
Oj, fajnie. Jak tam macie miękko? A jakie dobre jedzonko.
Poprzewracali, no.
No super, super. Podoba mi się. To co, idziemy do tego ogrodu?
I tak, tylko ja wezmę.
Co maluchy? Co maluchy?